Siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka i zapraszam na kolejną wędkarską przygodę nad moją trociową rzeczką. Dzisiaj od rana pada deszcz. Sprawdzając prognozę pogody, około południa niby miało przestać. Więc zdecydowałem się przyjść na odcinek, na który trzeba przejść jeszcze kawał drogi z buta. No i jestem, a deszcz nie odpuszcza. Czy uda się coś złowić w takich dziwnych warunkach? No jak już tutaj jestem, to trzeba spróbować. Więc zabieram się do wędkowania i zapraszam do wspólnego spędzenia czasu nad trociową rzeczką. Zaczynamy dzisiejsze wędkowanie. Zaczynamy od miejsca, w którym od razu zaczynają się piękne miejscóweczki. Zobaczcie, jakie konary odstające. I tutaj w okolicy może gdzieś stać ryba. Najpierw obrzucamy tutaj początek, później tamten warkoczyk tworzący się za tą przeszkodą. No, <clears throat> lubię takie odcineczki, gdzie są jakieś właśnie ciekawe przeszkody, zakręty, zwaliska, bo przyjemnie się łowi w takich miejscach, nawet jak nie ma brań. Ale czasami, jak jest taki prosty odcinek rzeki i wystaje nawet tylko jeden jakiś patyczek z wody widać, to już ryba może przy tym stać. Bo to już jest jakiś punkt, który na przykład ryba może odbierać jako, nie wiem, bezpieczny punkt, albo za-, może się za nim schować, zamaskować się. I właśnie choćby wystawał taki jeden tylko patyczek, to trzeba się na nim uważnie skupić i obrzucać je-, jego okolice. Najpierw z daleka. O. I później coraz dalsze rzuty. Zbliżymy się kroczek dwa i znowu obrzucamy. I znowu zbliżymy się kroczek lub dwa. No czasami, o, odpięła się. Czasami mi się tak zawijają kotwiczki. No znowu się. Dobra. O, damy spłynąć woblerkowi trochę. O, i pracujemy.
Ściągnę farfocle, takie małe niby nie przeszkadzają, ale trzeba je ściągać. Tutaj widzę taką płyciznę mamy z mojej strony, ale tam jest takie ciemne miejsce, zagłębienie mocne i te zwalisko. I spróbuję taki daleki rzut wykonać właśnie pod to zwalisko. Ach, mogłem troszeczkę bliżej burty dać. W sumie chciałem, ale co zrobię, że nie wyszło. Dobra, już trzeba zabierać, bo schodzi na płyciznę. Jeszcze raz spróbujemy. O! Bardzo ładnie teraz się udało rzucić. Niech pod to zwalisko samo spłynie i praca. Nie wychodzi nic. Czy nie wychodzi ryba w tym sensie, nie? Idziemy troszeczkę dalej, się zbliżymy. I teraz za zwalisko będziemy próbowali rzucić. O, podeszliśmy sobie trochę właśnie. Trzeba uważać, bo takie gałęzie wystają. Słabo, słaby rzut. Tutaj widzę dno z mojej strony burty. Dopiero pod tamtą burtą, pod tamtym brzegiem jest najbardziej potencjalna miejscówka, bo jest takie ciemniejsza i rynienka widać głębsza, tamtędy płynie i jak coś, to ona tam właśnie będzie stała. Pod drugim brzegiem. No, spływa tylko do mojej burty i już. O, i kolejna piękna miejscówka. Tu taka jakby faszyna wystaje. Tam jakieś zwalisko. I rzucamy tutaj ładnie. Może coś wyjdzie. Hmm.
Bardziej kelta bym się tutaj spodziewał, na tym odcinku ogólnie, niż srebrniaka. Ale tutaj akurat w tym miejscu jest taki bystry nurt. Więc tutaj fajnie wygląda ta miejscówka. Ale właśnie kelt może unikać takiego bystrego nurtu. No ale co, przecież nie zostawię tego bez rzutów, tak? Nie pójdę dalej, bo po prostu teoria w sumie tak mówi, nie? Że kelt lubi bardziej takie spokojniejsze miejsca z lżejszym nurtem. No ale próbujemy. Może jakaś inna ryba będzie stała, tak? Bo można też przy okazji złowić inny, może jakiegoś pstrąga. Nie wiadomo, co nas czeka nad rzeką. Każdy dzień jest inny. Możemy codziennie przychodzić na ten sam odcinek, ale każdy dzień jest inny. Nie wiadomo, czym nas zaskoczy rzeka. Jest. Jest. Aha, ale ładnie walczy. Jak na taką niewielką rybę, to walczy pięknie. Mamy ją. Jest. Nieduża trotka. Chyba wymiaru nie będzie miała. Może pięćdziesiąt. Zaraz sprawdzimy. Tym razem niewielka ryba. czterdzieści cztery centymetry. Ale sztuka się liczy. Trzeci wypad nad rzekę. Trzecia ryba na kiju. Melduje się kolejna trotka i wraca z powrotem do rzeki.
Yeah. Trzeba będzie kończyć dzisiejsze wędkowanie. Deszcz nie odpuszcza, przemokłem i łowienie w takich warunkach nie jest już zbyt przyjemne. Dzisiaj taki krótki wypad, ale mimo wszystko udany. Rybka kolejna na koncie jest. Nieduża to nieduża, ale jak to się mówi, troć to nie płoć i z każdej sztuki trzeba się cieszyć. No i co, dzięki za wspólne spędzanie czasu nad rzeczką. Jeżeli się podobało, dajcie okejkę. A ja Was zapraszam na kolejne filmiki, które pokażą się pewnie wkrótce. Do zobaczenia i pozdrawiam.